Dzisiaj na kanale o technologii zobaczycie prawdopodobnie jedyne na Podlasiu Muzeum Gier Wideo. Jest to kolejna część naszego cyklu, w której pokazujemy Wam Podlasie. Dzisiaj jesteśmy w Sokółce, w mieście, które ma około kilkanaście tysięcy mieszkańców. Mamy tu piękne cerkwie, mamy piękne kościoły, mamy bardzo dobre lody w starej szkole. Mamy też Muzeum Gier Wideo, które Wam zaraz pokażemy, ale mamy też coś jeszcze, a mianowicie zasięg pięć G od Plusa. W tym momencie jesteśmy w samym centrum Sokółki, za chwilę przejdziemy do Muzeum Gier, ale pamiętajcie, że ten cykl materiałów tworzymy razem z Plusem, więc przy okazji odwiedzin w mniejszych miejscowościach pokazujemy, że także w nich działa sieć pięć G, więc za chwilę zrobimy speed test tutaj w centrum Sokółki na smartfonie Motorola Edge czterdzieści. Za mną znajduje się właśnie stara szkoła, to jest kultowy punkt na mapie Sokółki. Tutaj podobno serwują świetne, genialne wręcz lody i co mam tu dużo mówić, zarówno smak tych lodów, jak też kolejki w środku to potwierdzają. I tutaj właśnie odpalimy speed test internetu pięć G od Plusa, bo jak widać mamy tutaj pełny zasięg pięć G. Klikamy start, no i mamy bardzo dobry wynik, dwieście sześćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, o ponad trzysta megabitów na sekundę, trzysta siedemnaście, doskonały wynik, a uploadu mamy też, o mamy pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, mamy ponad siedemdziesiąt megabitów na sekundę. No z takim internetem to już można robić naprawdę wszystko. Skąd w ogóle wziął się pomysł na stworzenie tutaj takiego właśnie muzeum gier?
Pewny prekursor był już dużo wcześniej, gdyż w mieście zorganizowaliśmy wcześniej turnieje gier. Zobaczyliśmy, że jest bardzo duże zapotrzebowanie tak naprawdę na tego typu eventy. Mnóstwo osób dopytywało się, kiedy kolejny, kiedy kolejny. No i tak naprawdę z biegiem czasu, jak pojawiły się jeszcze dodatkowe konsole, no to tak naprawdę była kwestią czasu otwarcie takiego miejsca.
I gdybyś miał powiedzieć o jakimś jednym najciekawszym eksponacie, który tutaj macie, twoim zdaniem?
Kurde, to jest, to jest najcięższe pytanie, jakie może być. Naj, jakby najlepsza gra, czy najciekawsza gra i najciekawszy eksponat. Nie mam tak. Kocham wszystkie, wszystkie są niesamowite. Yy, tyle. Znajduje się tu dosyć sporo e, rzeczy. E, konsole od lat e, siedemdziesiątych po nowoczesność. Mamy też komputery.
Czy to Commodore, czy Amigi, czy ewentualnie Atari. Na większości sprzętów będzie można też pograć, jak widzicie. Są rozstawione i komputery, i konsole podłączone do telewizorów, więc jak najbardziej będzie można sobie pograć, przypomnieć ten, ten klimat lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Jest też taki mały wehikuł czasu, który zbudowaliśmy, mianowicie taki wycinek pokoju z lat dziewięćdziesiątych, może nawet osiemdziesiątych. Będzie można usiąść sobie wygodnie w eleganckich fotelach z narzutą i sobie pograć na przykład na Pegasusie.
Brakuje tutaj tylko na górze kolekcji takich zagranicznych puszek po piwie.
Wiesz co, albo od fajek ewentualnie jeszcze, bo to też, <laughs> też coś takiego było kiedyś, pamiętam, tak?
Widzę tutaj, że macie japońskiego Famicoma.
Jest.
E, czym jest to akcesorium? Bo muszę przyznać, że go nie widziałem wcześniej.
Yy, znaczy to był jakby taki integralny później w Japonii integralna część Famicona, bo to jest Famicom Disk System, czyli w skrócie F D S, czyli to praktycznie to jest Famicom, tylko że w opcji dyskietkowej, tak? I gry były już po prostu na dyskietkach.
Nowszy sprzęt.
Mamy japońskiego też e, Famicona, którego robił Sharp, też taka kooperacja e, była chwilowa z Sharpem, tak? E, mamy tu takie powiedzmy standardowe konsole, które gdzieś tam w Polsce też się przewijały, bo Sega Mega Drive'a jedynkę czy dwójkę myślę, że widział każdy, gdzieś to też tam się przewijało.
Ale Pegasusa nie macie.
Mamy, oczywiście, że mamy. E, nawet nie jednego. <laughs> Nintendo! Jak karton nawet mówi ładnie, M T dziewięć dziewięć D X. To nie jest Nintendo, <laughs> ale, ale karton mówi, że jest. Ja nigdy nie widziałem za młodu Jaguara. Nikt z moich znajomych, tak. znajomych, znajomych nie miał Jaguara, więc postanowiłem sobie, że kiedyś go kupię. Kupiłem. Mamy Philipsa C D I i to nawet w dwóch opcjach. Jest ta, jest ta też przy telewizorze, na której będzie można pograć sobie w tenisa, tak? Jest Dreamcast, wersja europejska, wersja japońska jest tam, Sega Saturny tak samo, wersja europejska, wersja japońska, obie oczywiście sprawne. Mamy też P S X-a, co też jest dosyć rzadkością, a przynajmniej ja nigdy nie spotkałem się, że tak powiem, na żywo u nikogo.
To może powiedz ludziom jeszcze, co to jest ten P S X.
No tak naprawdę jest to PlayStation dwa, wczesne PlayStation dwa, yy, ale bardziej japońskie. Ono nigdy nie opuściło, że tak powiem, yy, granic Japonii, tam zostało. Jest ciekawym, ciekawym urządzeniem, bym tak powiedział.
Tutaj już dla nas całkiem nowe czasy.
Tak, to już jest ba- bardziej, bardziej, że tak powiem, rozpoznawalny Xboxy, Playaki, trójki, Nintendo Wii, Wii U, tak, Switche, Playak piątka, Xbox Series X. Mamy też stanowisko z handheldami, tak, najwięcej jak widać chyba od Nintendo. Jest też oczywiście od Sony. Mamy też Pocket Station, czyli ta karta pamięci, która służyła de facto jako też grywalna opcja. Bo prócz tego, że jesteśmy muzeum, organizujemy też turnieje retro, tak jak też wspomniał wcześniej Darek. Najbliższy też odbędzie się jedenastego czerwca, dziesiątego, przepraszam, dziesiątego czerwca. I firma Influ jakby ufundowała nagrody na ten turniej, ale też dała nam do testów jakby taki swój, swój nowy gadżet, mianowicie jest to projektor, jest to mini projektor, do którego można podłączyć każde, każde jedno urządzenie, ale taką ciekawostką jeszcze jest to, że ma wbudowane w, w siebie dziewięć gier z Pegasusa.
I dlaczego zdecydowaliście się na otworzenie tego właśnie tutaj u siebie, a nie na przykład w większym mieście, gdzie mogło być większe zainteresowanie, chociażby w Białymstoku?
Znaczy, tak naprawdę pochodzimy z tego miasta, piękne miasto Sokółka, więc jakby naturalne było to, że chcemy spróbować najpierw u siebie. Tym bardziej, że spotkaliśmy się z dużą przychylnością zarówno władz miasta, jak i innych mieszkańców, którzy nam bardzo pomogli, jeżeli chodzi o organizację tego miejsca. Tutaj ogromne podziękowanie dla burmistrz Sokółki, pani Ewy Kulikowskiej i burmistrza Adama Kowalczuka. Jeżeli chodzi o możliwość stworzenia tego miejsca, tak naprawdę nie obyłoby się to bez kilku firm, które całkowicie ze własnej inicjatywy wsparły nas.
I czy można Was jakoś wesprzeć, żeby, żebyście mieli na przykład więcej pieniędzy na kupno dodatkowych sprzętów? W jaki sposób można to zrobić?
Jak najbardziej. Jako że jesteśmy stowarzyszeniem, mamy tak naprawdę naszą ogłoszoną zbiórkę na stronie pomagaj kropka p l, gdzie można nas znaleźć.
Oczywiście to nie jest jeszcze zakończony projekt i prace tutaj będą trwały. Wy też możecie stać się częścią tego miejsca. Możecie na przykład przekazać swoje sprzęty, bo ja wiem, że każdy z Was, kto to ogląda, albo prawie każdy, bo ja tak mam, ma jakieś pudełka po grach, ma jakieś stare gry, ma jakieś stare magazyny o grach i tak dalej, które po prostu leżą i szkoda je wyrzucić. A tak można przynieść je tutaj i ja już w tym miejscu mówię, że przeszukam swoją kolekcję i część rzeczy tutaj właśnie przyniosę. Ale oczywiście mamy tutaj nie tylko konsole do gier, ale też sprzęty audio oraz telefony i o nich też porozmawiamy.
Jeżeli chodzi o sprzęty audio, to mamy wręcz podstawowy sprzęt każdego audiofila z tamtych lat, czyli podstawowe modele Z K sto dwadzieścia. Mamy zarówno oryginał Unitry, jak i e, jeszcze jego pierwowzór Grundiga. E, dodatkowo bardzo fajne i chyba najbardziej lubiane w Polsce gramofony Bambino. To jest czwarty wypust, całkiem fajny kawał historii. A tutaj bardzo ciekawy smaczek. Jak myślisz, co to jest?
Ja nie wiem, co to jest i podejrzewam, że wy też nie wiecie. Jeżeli wiecie, no to napiszcie w komentarzu, bez oszukiwania, więc nie wiem, co to.
Dokładnie. No to to jest e, bardzo fajna wersja dyktafonu.
A taki poręczny.
Dokładnie. <laughs> Praktycznie nie czuć. Tutaj mamy pewien zbiór, można powiedzieć, pewnych, e, pewnej epoki, jeżeli chodzi o pierwsze telefony komórkowe, plus e, klasyki, ale już bardziej rozbudowane. Myślę, że też nie jedna osoba, jak zobaczy swój telefon z dzieciństwa bądź z lat młodości, będzie fajnie mogła powspominać, jak to było z telefonami z pełną klawiaturą kuwerty, jak to było wygodne.
To jeszcze takie kwestie organizacyjne, kiedy wy się tutaj otwieracie, kiedy mogę was odwiedzić bez kamery?
No to przede wszystkim zapraszamy tutaj już w weekend dziesiątego jedenastego czerwca na oficjalne otwarcie połączone z niesamowitym turniejem, który chcemy zorganizować tutaj dla wszystkich odwiedzających.
I ten turniej to w jaką grę?
No to będzie, bym powiedział, Raritas Tekken Trójka.
No to każdy w to na pewno lubi grać.
Już można zacząć się przygotowywać.
I gdyby ktoś chciał się o was więcej dowiedzieć, kiedy będziecie otwarci, bo to dopiero pewnie planujecie i tak dalej, to skąd może brać te informacje?
Dokładnie. Przede wszystkim wszystkie informacje o naszej działalności i o naszym muzeum znajdziecie na fanpage'u Sokólscy Retro Maniacy.
Dużo tutaj zrobiliście, macie mnóstwo sprzętu, ale spodziewam się, że to nie jest koniec drogi, więc co tutaj jeszcze macie do zrobienia?
No tak, do zrobienia tak naprawdę została nam e, cała elewacja frontowa. Wiadomo, e, mamy tą zrzutkę, więc też jakby no, będziemy zbierać dalej te pieniądze, bo wiadomo, opłaty, e, prąd, gaz, prąd, woda i tak dalej. E, i po prostu na przetrwanie, o tak, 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 żeby, żeby to przetrwało, więc będziemy zbierać po prostu na przetrwanie.
A nie łatwiej byłoby wam po prostu wprowadzić bilety, bo z tego co mówiłeś, wejście ma być darmowe?
Tak, znaczy jako stowarzyszenie nie możemy wprowadzić biletów, więc jakby opłata, opłata do muzeum to będzie no tak przysłowiowa co łaska na cele stowarzyszeniowe po prostu, do puszeczki.
No i pamiętajcie też o tym, że to oto muzeum współpracuje też ze szkołami, więc jeżeli jesteś nauczycielem, chcesz tutaj pojawić się ze swoją klasą i przeprowadzić na przykład bardzo ciekawą lekcję takiej retroinformatyki, no to jak najbardziej można to zrobić. No i tutaj właśnie kończymy naszą krótką wycieczkę po Sokólskim Muzeum Gier, zorganizowanym przez Retro Maniaków, więc jeżeli szukaliście takiego miejsca na mapie Podlasia albo Polski, chcecie odwiedzić takie miejsce i co najważniejsze, chcecie wesprzeć takie miejsce, to jak najbardziej zapraszamy właśnie tutaj, bo jest co oglądać, jest w co pograć, no i my też będziemy stąd wypożyczać część retro sprzętów, żeby Wam je pokazać. Więc opuszczamy już Sokółkę, bardzo fajne miasto, a odkąd jest tutaj Sokólskie Muzeum Gier, to miasto jest jeszcze fajniejsze. Zapraszamy do odwiedzenia, poza tym standardowo łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i jeżeli dotrwaliście do tego finalnego, końcowego momentu filmu, to piszecie w komentarzu nasze hasło. Jestem retromaniakiem i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!
Całkiem fajny kawał historii.